Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Będziemy w świecie backroomsów. Nie będę grała sama, będę grała z osobami, które się dołączyły do naszego grania. Nie znam tych osób, ale uznałam, że nie będę popełniała tego samego błędu i nie będę znowu przechodziła wszystkiego sama od początku. Więc są jacyś gracze ze mną. Tutaj akurat wyświetla się u góry kod wyspy, bo... Czy ja mam latarkę? Nie mam latarki. Bo wiem, że ostatnio pytaliście mnie, jaki jest kod wyspy. I ogólnie będę się starała robić na takiej zasadzie, że kod wyspy zawsze będzie na końcu odcinka podany przeze mnie. Jest teraz widoczny u góry na ekranie, więc na koniec odcinka nie będę tym razem pokazywała. Co jest? Czy ja mam tędy przejść? Nie. Musimy znaleźć drabinę, okej. Kumam. Aha, no tutaj jest po lewej u góry nawet podane, że mamy znaleźć ten. Drabina. Czy ja mogę tu jakoś przejść? Nie mogę. Czy tu jest kaczuszka, ale... Tu nie mogę nic otworzyć. Dobra, czyli naszym podstawowym zadaniem w tych backroomsach jest, aby odnaleźć drabinę i ją tutaj przynieść, żebyśmy mogli wszyscy uciec. Ogólnie, patrzcie, ogólnie jest w... Czemu to odjechało? Co jest z tą drabiną nie tak? Tu jest ta drabina. Dawajcie, dawajcie, dawajcie ją. Czy ja też ją mogę dać, skoro ktoś już z mojej drużyny podniósł? Dobra. Jak wszyscy naciśniemy, będzie szybciej chyba. Dobra, po kolei, po kolei. Patrzcie, ale i tak, i tak się nie mieści. Co jest? No idźcie, nie chcę być tutaj ostatnia. Dobrze, i teraz musimy przejść, nie spadając w dół. To nie wydaje się być jakoś mega trudne. A co tutaj w ogóle jest? Nie wiem. Dobra, nie ma co się chyba rozglądać, tylko czas uciekać. Okej, czyli przeszliśmy mapę. Dobra, ta była wyjątkowo łatwa, a teraz wylosowały nam się chyba baseny, jak się nie mylę. Tak, mamy baseny. Ktoś tam leży. Chodźmy, zobaczmy. Dobra, chyba podniesiemy broń. Okej. I Uzi też mogę podnieść? A, mogę mieć tylko jedną. Turn the... Dobra, trzeba trzy takie... Jak to się nazywa? Zakrętki do wody.
Zakręcić. Dobrze, chodźmy tu. A, tu nie możemy. Dlaczego ja nie mam latarki? Dlaczego ta gra jest tak ciemna i nie mam latarki? No dobra, no nieważne. Chodźmy, szukajmy tych zakrętek. Ej, dobrze, że jednak wzięłam grę publiczną, a nie, że sama gram, bo dla samej mogłoby być to naprawdę trudne. Dobra, wejdę do wody i przejdę tu, bo mi się wydaje, że tutaj jest tam miejsce. Patrzcie. Aj! To nie widziałam tego <laughs> wcześniej! Co jest? Ale się wystraszyłam. Dobra. On tu chodzi w kółko. Czy ja dam radę jakoś inaczej się dostać tam? Ty, jego można zastrzelić? Aha, okej, zrozumiane po latach. Nie wiedziałam. Dobra. No dobra, ubiliśmy... Aha. A może jakoś... Nie wydaje mi się. Ty, a jakbym sobie tego pączka tam przesunęła? Aha, tego też. Nie wierzę! On tu może? I patrzcie, ale się zaciął. Jakby on teraz dalej mnie... O, za mną szedł, to ja bym mogła... Bo on, dobra, tu chyba nie wskoczy. No i... Zrobiło się jakoś za cicho. Dobra, chyba skumał, że tamtędy. Dobra, tam już byłam, więc chodźmy tutaj. Ciekawe, czy on będzie mógł mnie tu gonić. Czy on może tutaj wchodzić. Tam jest kolejna. Czy tu też coś będzie goniło? Dobra. Mamy 2 z 3. Ej, dobra, ktoś też to zrobił i patrzcie, woda nam z basenu wyleciała. Czy to z tego basenu? Nie, muszę chyba wrócić się gdzieś. Chyba tamten, patrzcie. Tutaj muszę jakoś go ominąć. Dobra, wystarczy chyba, że jedna osoba z nas przejdzie. Ja go tutaj triggeruję, a tamten niech zeskoczy i wejdzie, właśnie. Mi się wydaje, tak. Przeszliśmy kolejną mapę, ej! W kilka osób to naprawdę lepiej idzie. Możecie mi też napisać w komentarzu, czy lubicie takie backroomsowe. Okej, creepy. Takie backroomsowe mapy horrorowe. Okej, trzeba popnąć wszystkie balony. Tutaj jest jakiś. To open the big room. Okej, on chodzi jakimś swoim schematem. Dobra, ale jak mamy popchnąć? Czym ja mam to w ogóle zrobić? Dobra, tamten idzie tam. Puszkę.
To nie wiem, co mam z tym zrobić. Aha, to dobra, to te z uśmiechem chyba trzeba rozbić. Czekajcie. Dobra! Te z uśmiechem żółtym. Czy on tu idzie? Co jest? Nie, czemu on mnie goni? Nie, nie, nie. Dobra, zajął się tamtym. Matko bosko. Czyli przed nim trzeba się też ukrywać jakoś dobrze. Tam widzę żółtego balona, więc idę bezpośrednio już tam. To jest żółty balon. On nie może chyba mnie aż tak zauważać, mi się wydaje. Dobra. 2 z 8. Tam jest kolejny. Tylko się boję. Oho. Ale tu jest też kolejny. Ale dobra, pójdę najpierw po tamten. Patrzcie. Ale może przejdę się tędy, póki go tu nie ma. Szkoda, że biegać nie mogę. Tam jestem, ale tego już widziałam wcześniej. Nie, on to słyszy chyba. Dobra, niech on trochę odejdzie. Nie, on tego nie słyszy. Dobra, tutaj jest 7. Gdzie będzie 8? Dobra, otworzyłam wielkie drzwi. Gdzie one są? Na początku? Nie. No jak ja teraz padnę, po tym jak ogarnęłam co i jak. Tu są chyba te... Nie, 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 nie. Gdzie są te wielkie drzwi? Gdzie ja mam uciec? Co jest? Dobra, dobra! Uuu! No dawaj, dawaj. Dobrze, udało się! Nowa mapa. I co my mamy? Biec? Jest w Backroomsach. Serio taka mapa, gdzie trzeba cały czas uciekać i nie wierzę, że oni to zrobili. A! Jezus Marius. Dobra, skakać mogę. Czy mogę przyspieszać? Nie mogę przyspieszać. Co jest? Tu są jeszcze takie utrudnienia? O nie, nie. Szybko, szybko. Dobra, tutaj muszę chyba przeskoczyć. Nie, tutaj w lewo muszę biec. Nienawidzę takich map, gdzie muszę uciekać. Dobra, przeskoczyłam jakoś. Tutaj chyba w lewo. Czemu ja tak szybko nie mogę biec? Dobra, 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 dobra. Ej, czy to jest exit? Dobra, to nie była aż taka trudna ta mapa, szczerze mówiąc. Find the code. Dobra, trzeba znaleźć jakiś kod.
Pewnie będzie gdzieś jakieś cyfry w każdym obrazku czy coś. Pytanie tylko, z czym my teraz będziemy walczyć?
Hi, I'm Freddy.
3.
Don't worry, I'm friendly.
3 mamy. Czy wystarczy na niego świecić światłem? Żeby się odczepił? Trójkę mamy. Mogę to jakoś zatrzymać? Nie mogę. Nie lubię takich muzyczek, one są creepy. Ale możecie mi napisać, czy wy lubicie takie horrorowe gry? Ja wbrew pozorom lubię. Zawsze na nie narzekam, ale lubię. Dobra, trójkę mamy, no ale... Trójka to chyba za mało. A! To nie było śmieszne. <laughs> 0, 3, 0. Jest rek. Te kaczki można zbierać? Aha. Dobra, mamy 3, 0. Tylko pytanie, w jakiej to też kolejności musi być. 9, 3, 9, 4, 3, 9, 4, 0, 3, 9, 4, 0, 3, 9, 3, 9, 4, 0, 3, 9, 4, 0, 3, 9, 0, 4. Dobra, czerwony, niebieski. Dobra. Dobra, dobra. Muszę zapisywać sobie, jaki kolor jest tutaj tak. Tu jest niebieski 0. Ja to zapisuję. Czerwony 9, 3 zielony i 4 jest żółta. 4 jest żółta. I teraz jaka ma być kolejność? Czerwony najpierw, czyli 9, później niebieski 0, 4, 3. Dobra, udało mi się to odgadnąć. No dobra, ale wydaje mi się, że Backroomsów dzisiaj wystarczy. Jeżeli wam się takie odcinki podobają, to subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, bo wtedy nagramy więcej sobie Backroomsów. Co jeszcze? Możecie napisać, czy lubicie horrory, a ja w międzyczasie zaintrygowałam się, bo to są jakieś kartki. No ale to, tak jak mówię, zostawimy najwyżej na kolejny odcinek. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i widzimy się następnym razem. Pa!